Cisza w telefonie bywa najbardziej przerażająca wtedy, gdy powinna pojawić się odpowiedź. Była godzina dziewiętnasta czterdzieści dwa. Wtedy Julia dostała od swojej siostry Aleksandry ostatni S M S. Brzmiał on tak. Jest okej, ale coś mi nie pasuje. Zwykła randka, zwykły wieczór, popularna restauracja, stolik dla dwojga, lampka czerwonego wina. Aleksandra spotykała się z nim od kilku tygodni. Poznali się przez popularną aplikację randkową. Michał, wysoki, spokojny, elokwentny. Typ, który nie przytłacza. Idealny w teorii. Idealny na ekranie. Julia odpisała, chcesz, żebym zadzwoniła? Nie dostała odpowiedzi. Dwadzieścia minut później napisała znów, nic. Zadzwoniła. Raz, drugi, trzeci. Po trzecim sygnale połączenie zostało przerwane. Tego wieczoru Aleksandra już się nie odezwała. Witajcie na kanale Kryminacja. Mam na imię Patryk. Opowiadam fikcyjne historie inspirowane prawdziwymi zdarzeniami. Każdy odcinek to opowieść, która mogłaby wydarzyć się naprawdę. Jeśli fascynują Was tajemnice, mroczne sekrety i ludzie, którzy noszą w sobie ciemność, subskrybujcie kanał i zostańcie ze mną do końca tej historii, bo ta zaczęła się od niewinnego przeciągnięcia palcem w prawo i jednej wiadomości, która miała być tylko żartem, a skończyła się najgorszym milczeniem z możliwych. Aleksandra Nowicka, dwudziestopięcioletnia, studentka ostatniego roku psychologii na uniwersytecie, autorka bloga Między emocjami. To było miejsce, gdzie dzieliła się przemyśleniami o relacjach, granicach i zaufaniu. Na zdjęciach szeroki uśmiech, kubek z kawą, książki. W rzeczywistości dziewczyna, która zbyt wiele razy dała komuś dostęp do siebie i została przez to zraniona. Jej siostra Julia mówiła później w śledztwie. Ola miała wielkie serce, ale jednocześnie była bardzo czujna. Umiała wyczuć ludzi, zanim jeszcze coś powiedzieli. Tylko że czasami chciała, żeby ktoś ją oszukał, bo wtedy miała nadzieję, że to się jednak nie stanie. Aleksandra długo nie chciała nikogo poznawać. Miała za sobą toksyczny związek, chłopak, który ją osaczał, kontrolował.
Po tamtym rozstaniu przez dwa lata trzymała wszystkich na dystans. Dopiero w zeszłym roku zainstalowała popularną aplikację randkową. Z początku traktowała to jako ciekawostkę, ale w końcu trafiła na Michała. Nie był nachalny, nie wysyłał dwuznacznych wiadomości, nie prosił o zdjęcia. Pisał z wyczuciem. Pytał o rzeczy, których nie pytają przeciętni mężczyźni z aplikacji. O ulubione zapachy z dzieciństwa, o pierwsze lęki, o sny. To właśnie wtedy Ola powiedziała Julii: może wreszcie spotkałam kogoś, kto umie słuchać, ale sama nie wiem. Czasem mam wrażenie, że słucha za bardzo. Spotkali się kilka razy. Kawa, spacer, kino, zawsze publicznie, zawsze krótko. Ale coś w nim ją przyciągało i jednocześnie niepokoiło. Zaczęła prowadzić notatki. To nie był dziennik, raczej szkicownik intuicji. W jednym z wpisów zapisała: nie wiem, co jest dziwniejsze, że wie tak wiele o mnie, czy to, że ja tak mało wiem o nim. Zaczęła zauważać, że Michał zna jej plan dnia, że potrafił przewidzieć, co powie, że czasem wyprzedzał jej pytania. Ale to nie było jeszcze nic, co mogłoby ją zatrzymać. Wciąż była przekonana, że może przesadza, że to jej psychologiczna nadwrażliwość, że zbyt często doszukuje się sygnałów tam, gdzie są tylko przypadki. Tym bardziej nie chciała nikomu mówić, że czuje się nieswojo, bo przecież on był taki normalny. Ola miała w sobie ciepło, ale też samotność. Nie chodziła na imprezy, nie była z tych, co chcą być widoczni, ale chciała być zauważona, zrozumiana, przyjęta. I właśnie dlatego Michał był dla niej tak niebezpieczny, bo nie tylko zauważył, on odczytał ją, jakby znał wcześniej każdą stronę, tyle że nigdy nie chciał jej poznać. On chciał ją mieć. Michał, imię jak każde inne. Profil, niemal wzorcowy. Zdjęcie w lesie, jedno przy kawie, jedno z książką. Opis? Prosty, ale subtelny. Cisza to mój ulubiony język. Spotkajmy się gdzieś, gdzie nie trzeba mówić dużo. Nie wrzucał żartów. Nie używał emotek. Nie spieszył się. To właśnie to przyciągnęło Aleksandrę. W czasach szybkich rozmów i jeszcze szybszych randek on potrafił czekać. Zadawał pytania o rzeczy ważne, niepowierzchowne. Pierwsze spotkanie, neutralne. Druga kawa, przyjemna. Trzeci spacer, już z nutą bliskości. Ale od czwartego spotkania Ola zaczęła notować pierwsze znaki. Zaczęło się od detali.
Dlaczego nie odpisałaś przez piętnaście minut? Miałaś dzisiaj o siedemnastej wykład. Czemu wracasz dopiero teraz? Wiem, że byłaś w tej kawiarni z innym. Widziałem twoją torbę na story koleżanki. Pojawiły się aluzje, takie, których nie dało się sklasyfikować jako żarty, ale też nie były jednoznacznie agresywne. On mówił cicho, zawsze spokojnie, zawsze z uśmiechem. I właśnie to było najbardziej niepokojące. Kiedy Ola powiedziała, że nie chce się spotykać częściej niż raz w tygodniu, Michał przyjął to z pozoru bez problemu. Ale trzy dni później pojawił się przypadkiem w bibliotece, gdzie studiowała. Potem pod jej uczelnią. Raz pod mieszkaniem Julii. Zawsze z tą samą wersją. Przechodziłem. Chciałem tylko powiedzieć cześć. Nikt, kto nie znał kontekstu, nie zauważyłby nic niepokojącego. Ale Ola czuła, że coś się zmienia. W rozmowach przez aplikację stał się bardziej bezpośredni. Zaczął pytać o byłych partnerów, o dzieciństwo, o lęki. W notatniku Aleksandry pojawił się wpis. On nie jest nachalny, ale nie daje przestrzeni. Wnika we mnie. Jakby chciał się we mnie zagnieździć. Przestała się z nim spotykać na dwa tygodnie. Napisała mu: potrzebuję trochę czasu dla siebie. Mam dużo nauki. Jaka była odpowiedź? Czas to złudzenie. Ludzie mówią o nim tylko wtedy, kiedy nie wiedzą, co czują. Tydzień później wysłał jej wiadomość. Będę w twojej ulubionej restauracji. Może się zobaczymy. Wiadomość była chłodna, ale precyzyjna. Znał jej ulubione miejsca, jej rytuały, jej godziny. To nie był przypadek, to był monitoring. Mimo to zgodziła się na spotkanie, bo chciała się upewnić. Bo wciąż nie miała dowodu, że to coś więcej niż jej własny niepokój, bo, jak wiele osób przed nią, bała się uwierzyć własnemu instynktowi. To miało być ostatnie spotkanie. I niestety tak właśnie się stało. To był piątkowy wieczór, siedemnastego lutego, godzina dziewiętnasta piętnaście. Aleksandra przyszła do restauracji punktualnie. Zimą szybko robiło się ciemno. Tego dnia padał deszcz. Wzięła parasolkę. Założyła płaszcz z dużym kołnierzem, jakby chciała się w nim schować. Czekał już na nią. Michał. W tej samej koszuli, co na zdjęciu profilowym, ciemnoniebieska, rozpięta przy szyi. Jak zawsze, uśmiechnięty, uprzejmy, spokojny.
Stolik był zarezerwowany przy oknie. Niepozorny. Ustawiony tak, że nie było ich widać od wejścia. Siedli. Zamówili pizzę i herbatę z imbirem. Rozmawiali o pogodzie, planach na weekend, książkach. On się śmiał. Ona też. Ale tylko raz. Bo od początku miała w sobie niepokój. Nie mówiła tego wprost, ale napisała siostrze krótki S M S. Jest okej, ale coś mi nie pasuje. Julia odpisała po kilku minutach. Chcesz, żebym zadzwoniła? Ale Ola już nie odpowiedziała. W trakcie rozmowy Michał zaczął zadawać pytania. Dlaczego nagle przestałaś odpisywać? Kto ci nagadał, że coś jest nie tak? Wiesz, że ranią mnie takie rzeczy, prawda? Ton rozmowy zmienił się. Nie był już lekki. Zaczęły się wyrzuty, ale wypowiadane szeptem, z uśmiechem, z czułością. Jakby podłączał ją do prądu przez aksamitny dotyk. Około godziny dwudziestej pięć Aleksandra podniosła się od stolika. Powiedziała tylko: zaraz wrócę, muszę do toalety. Poszła sama. Bez telefonu. Zostawiła go przy stole, obok torebki. Nie wróciła. Po dziesięciu minutach Michał podszedł do obsługi. Powiedział, że dziewczyna źle się poczuła, że mogła wyjść na zewnątrz. Poprosił o możliwość sprawdzenia zaplecza. Po chwili wrócił i zapłacił rachunek. Opuścił restaurację sam. Dwie godziny później Julia zaczęła panikować. Dzwoniła do siostry bezskutecznie. Około godziny dwudziestej trzeciej zadzwoniła na policję. Powiedziała: moja siostra miała dziś randkę. Wysłała mi dziwnego es em es a. Nie wróciła. Telefon nie odpowiada. Następnego dnia funkcjonariusze dotarli do restauracji. Poprosili o monitoring. Na nagraniu widać, jak Aleksandra wstaje od stolika. Idzie w stronę toalety. I znika. Nie ma nagrania, jak wraca. Nie ma jej wychodzącej głównym wejściem. Nie ma jej na żadnym kolejnym ujęciu. Tylko Michał, który wychodzi sam. Twierdził później, że Ola nagle wyszła, że chciała złapać oddech, że może wróciła do domu pieszo. Ale Julia wiedziała jedno. Ola nigdy nie zostawiłaby torebki i telefonu. Nigdy nie wyszłaby z restauracji bez słowa. Nigdy nie zostawiłaby mnie z taką ciszą. To miała być tylko kolacja. A była to ostatnia rzecz, jaką Aleksandra zrobiła w życiu publicznym.
Od momentu zgłoszenia zaginięcia minęło niecałe dwanaście godzin. Policja podeszła do sprawy poważnie. Głównie dzięki determinacji Julii, siostry Aleksandry. Od początku powtarzała: to nie jest zachowanie mojej siostry. Ona nie zniknęła. Ona została zabrana. Pierwsze kroki skierowano do restauracji, gdzie odbyła się ostatnia randka. Na miejscu zabezpieczono monitoring. Sprawdzono zapisy rezerwacji i nazwiska klientów. Obsługa potwierdziła. Mężczyzna, który siedział z Aleksandrą, przedstawił się jako Michał W. Nie okazywał emocji. Zamówił, zapłacił, wyszedł. Ani razu nie zapytał, czy dziewczyna wróciła z toalety. Ani razu nie szukał jej wzrokiem. Jakby dokładnie wiedział, że nie wróci. Na nagraniu widać, jak Aleksandra wstaje od stolika. Znika za rogiem korytarza prowadzącego do łazienek. Ale nigdy z niego nie wraca. Nie ma jej na żadnym innym ujęciu. Nie wychodzi głównym wejściem. Nie pojawia się też przy żadnym wyjściu ewakuacyjnym. Po prostu przestaje istnieć w zasięgu kamer. Kilka godzin później, z polecenia prokuratora, przeszukano jej mieszkanie. Telefon wciąż wyłączony. Laptop otwarty. Niezamknięta przeglądarka z otwartym czatem z Julią. Ale największy niepokój wzbudziło coś innego. W sypialni krzesło przewrócone na bok. Na drewnianej podłodze drobna rysa, jakby od mocnego uderzenia obcasa. Na ścianie przygaszona smuga, jakby coś zostało od niej odrzucone. W kuchni znaleziono długą czarną nitkę z materiału. Nitka nie pasowała do żadnego z ubrań Aleksandry. Nic jednoznacznego, ale wystarczająco, by sądzić, że była tam nie sama i że coś wydarzyło się po randce. Najważniejszy przełom nastąpił dwa dni później. Na podstawie danych z rejestru pojazdów i nagrań z kamer miejskich udało się ustalić, że Michał odjechał spod restauracji szarym samochodem. To był hatchback zarejestrowany w Warszawie. Zidentyfikowano numer rejestracyjny. Auto znaleziono porzucone na obrzeżach miasta. Z zewnątrz czyste. Wewnątrz zaskakująco sterylne, ale bagażnik. Tam znaleziono drobny fragment włókna tkaniny, identyczny jak z płaszcza Aleksandry, i niewielką plamkę, której nie dało się zobaczyć gołym okiem. Po zastosowaniu luminolu zapłonęła intensywnie niebieskim światłem.
Krew. D N A zgodne z profilem Aleksandry. Michał nie wrócił do swojego mieszkania, nie odebrał telefonu, nie odpowiedział na wiadomości. Zniknął. Tego samego wieczoru wydano ogólnopolski list gończy. Jego zdjęcie pojawiło się w mediach. Podano jego dane. Poproszono o pomoc w ujęciu podejrzanego. Julia spojrzała na ekran i powiedziała: on nie uciekł. On się schował, bo dokładnie wiedział, co robi i dlaczego. To już nie była randka. To była pułapka. Pułapka, którą zaplanował z zimną precyzją. Michał W. Tak się przedstawił. Tak brzmiało jego imię na profilu randkowym. Tak zapisał się w telefonie Aleksandry. Tak przedstawił się obsłudze restauracji. Ale Michał W. nie istniał. Policja szybko ustaliła, że dokumenty przypisane do tej tożsamości były fałszywe. Numer PESEL należał do mężczyzny, który zmarł piętnaście lat wcześniej. Dowód, podróbka na wysokim poziomie. Adres zamieszkania, nieistniejący lokal w kamienicy przeznaczonej do rozbiórki. Tropy prowadziły donikąd, do czasu. Dzięki analizie danych logowania z telefonu i laptopa udało się dotrzeć do jednego adresu I P, w przeszłości powiązanego z innym imieniem, inną randkową aplikacją i inną ofiarą. Policja złożyła wszystkie elementy w jedną całość. Michał to w rzeczywistości Bartosz R. Miał trzydzieści sześć lat. Był wcześniej karany za stalking i groźby karalne wobec byłej partnerki. W tamtej sprawie udało się go zatrzymać. Dostał wyrok w zawieszeniu. Zobowiązano go do terapii. Po kilku miesiącach zniknął z systemu. Nie stawił się na żadnej kolejnej sesji. Nie odbierał zawiadomień. Wyrejestrował firmę, sprzedał samochód. Usunął się z życia. Ale nie zniknął. Zmienił wygląd. Przytył. Zapuścił brodę. Zmienił nazwisko w fałszywych dokumentach. A potem zaczął tworzyć nowe profile w aplikacjach randkowych. Za każdym razem inny. Czasem introwertyk szukający ciszy. Innym razem miłośnik książek, nieśmiały typ. Za każdym razem jedno pozostawało niezmienne. Polował tylko na kobiety, które szukały emocjonalnej głębi. Samotne, refleksyjne, takie jak Aleksandra. W toku śledztwa odkryto, że Bartosz miał kilkanaście aktywnych kont w różnych aplikacjach. Z niektórymi kobietami pisał miesiącami, z innymi kończył kontakt, gdy tylko poczuł, że go przejrzały. Ale w przypadku Aleksandry postanowił doprowadzić historię do końca.
W jego dawnym miejscu zamieszkania, na obrzeżach Warszawy, sąsiedzi wspominali, że zawsze był cichy. Nie zapraszał nikogo. Ale jedna z kobiet powiedziała coś, co dało śledczym do myślenia. Kiedyś, kilka lat temu, miał jakąś dziewczynę. Czasem słyszałam, jak płakała, a potem zniknęła. Tamta sprawa nigdy nie została zgłoszona. Bartosz był niewidzialny, ale to nie czyniło go mniej groźnym. To czyniło go idealnym łowcą. Czasami ludzie zostawiają po sobie coś więcej niż zdjęcia i wiadomości. Czasami zostawiają prawdę. Ale tylko wtedy, gdy mają przeczucie, że może nie zdążą powiedzieć jej osobiście. Policja odzyskała dostęp do konta Aleksandry w chmurze. Dzięki zsynchronizowanej kopii danych udało się odzyskać folder ukryty w jej prywatnym dysku. Nazwa folderu była prosta. Jeśli coś się stanie. W środku kilka notatek głosowych, krótki film i jedno nagranie zapisane trzy dni przed zniknięciem. Głos Aleksandry był spokojny, ale nie był to spokój komfortu. To był spokój człowieka, który wie, że coś nadchodzi. Nie jestem pewna, czy powinnam to nagrywać, ale jeśli ktoś to kiedyś usłyszy, to znaczy, że miałam rację. Michał. On nie mówi wprost. On buduje ciszę, która mnie dusi. Każde słowo, które wypowiada, ma ukrytą warstwę, jakby sprawdzał, kiedy się złamie. Wiem, że mnie obserwuje. Czasem pojawia się tam, gdzie go nie powinno być. Uśmiecha się, ale w jego oczach nie ma uśmiechu. Dziś powiedział, że nie znosi, gdy ludzie go zawodzą i że nie można odchodzić od kogoś, kto poświęcił ci wszystko. Zaczęłam się bać, ale wiem, że nikt mi nie uwierzy, bo on nie krzyczy, nie uderza, on tylko patrzy. Jeśli coś mi się stanie, to znaczy, że powiedziałam nie i on tego nie zniósł. Nagranie trwało niecałe trzy minuty, ale to wystarczyło. Biegli uznali je za kluczowy dowód w śledztwie. Aleksandra nie tylko przewidziała, co się może wydarzyć. Ona zrozumiała mechanizm. Nazwała przemoc, której doświadczała, jej źródło i finał. Zostawiła trop, zanim zamilkła.
I to dzięki temu tropowi nikt nie mógł już twierdzić, że może wyszła z własnej woli, że może to nie była zbrodnia, że może coś sobie wymyśliła. Nie, to była świadoma kobieta. Kobieta, która zostawiła za sobą głos prawdy. I to ten głos przesądził o wszystkim. Gdy Julia odsłuchała nagranie, powiedziała tylko jedno zdanie. Ona wiedziała, a my nie zdążyliśmy jej uratować. Ale teraz mogli jeszcze oddać jej sprawiedliwość. Po ogólnopolskim liście gończym i publikacji w mediach wizerunku Michała, czyli Bartosza R., nie trzeba było długo czekać. Zaledwie siedem dni później policja otrzymała anonimowy telefon. Głos w słuchawce był spokojny. W jednym z pensjonatów na Mazurach zameldował się mężczyzna bez dokumentów. Mówi, że pisze książkę, ale nie wychodzi z pokoju. Patrzy tylko przez okno. Policja wkroczyła do obiektu nad ranem. Nie musieli forsować drzwi. Były otwarte. W pokoju panował porządek. Na stoliku laptop, zeszyt z notatkami i zdjęcie Aleksandry. Bartosz siedział na łóżku, ubrany, gotowy, nie był zaskoczony. Nie zapytał, dlaczego przyszli. Nie zapytał, czy mają nakaz. Spojrzał tylko na funkcjonariusza i powiedział: Nie powinniście byli szukać jej tak szybko. Ona jeszcze nie była gotowa na to, żeby wrócić. Na komisariacie milczał przez pierwsze dwadzieścia godzin. Potem bez adwokata złożył zeznania. Mówił o Aleksandrze jak o partnerce, jakby byli parą, jakby łączyła ich prawdziwa relacja. Ona wiedziała, że jestem inny i to ją przyciągało. Ale kobiety zawsze próbują coś naprawiać. I kiedy się zorientują, że nie mogą, wtedy próbują odejść. A ja nie jestem kimś, kogo się zostawia. Nie zaprzeczał, że ją porwał. Nie zaprzeczał, że była u niego. Nie mówił, co dokładnie jej zrobił. Zapytany o motyw, odpowiedział: Nie mogłem pozwolić, żeby rozpadło się coś, co budowałem tygodniami. Ja nie tracę ludzi. Ja ich zatrzymuję. Proces ruszył kilka miesięcy później. Był jawny, ale momentami tak trudny, że część relacji została ocenzurowana. Zeznania Julii były łamiące. Przedstawiła nagrania, wiadomości, wspomnienia. Odczytała fragmenty prywatnych listów Aleksandry.
Ona się bała, ale mimo to próbowała żyć. Do końca. Bartosz cały czas siedział nieruchomo. Nie okazywał emocji. Ani razu nie spojrzał na Julię. Nie okazał skruchy. Nie złożył żadnego wniosku o złagodzenie kary. Sędzia nie miał wątpliwości. Oskarżony działał z premedytacją, pod fałszywą tożsamością, z wykorzystaniem środków manipulacyjnych i emocjonalnych. Doprowadził do przetrzymywania, znęcania się psychicznego, a następnie do śmierci Aleksandry Nowickiej. Wyrok: dożywotnie pozbawienie wolności, bez możliwości ubiegania się o przedterminowe zwolnienie. Po wyjściu z sali Julia powiedziała tylko: to nie była kara, to było zakończenie rozdziału, ale nie jej historii, bo jej historia dopiero się zaczyna. Tydzień po ogłoszeniu wyroku Julia opublikowała w sieci list. Nie podpisała go jako siostra Aleksandry. Nie podpisała go wcale. List miał być głosem tych, które często milczą, głosem tych, które są wyśmiewane, ignorowane, uciszane. Rozpoczynał się prostym zdaniem: nie zginęła, bo była naiwna, zginęła, bo była odważna i potrafiła powiedzieć nie. List przeczytało ponad sto tysięcy osób w pierwszych dwóch dniach. Udostępniali go terapeuci, nauczyciele, prawnicy, pisano o nim w gazetach, cytowano w szkołach. Był tam fragment, który został zapamiętany najmocniej. Zabójca mojej siostry nie niósł noża, niósł pytania, z pozoru uprzejme, czasem troskliwe, ale one miały ostrze. Wchodziły pod skórę i zostawały tam, aż ktoś przestawał być sobą. Jeśli czujesz, że ktoś cię przytula, a ty i tak boisz się oddychać, nie czekaj, aż będzie za późno. To, że ktoś nie krzyczy, nie znaczy, że nie rani. To, że ktoś nie bije, nie znaczy, że nie zabija. W kolejnym miesiącu Julia założyła fundację imienia Aleksandry. Nazwali ją Powiedz nie. Pomaga kobietom doświadczającym przemocy psychicznej, emocjonalnej, manipulacji w związkach. Uczy, jak rozpoznawać toksyczne zachowania, jak ufać własnemu instynktowi, jak nie czuć wstydu, kiedy mówi się nie chcę już tego. W jednym z ostatnich wywiadów Julia powiedziała: gdyby Ola zginęła bez śladu, ta historia wyglądałaby inaczej. Ale ona zostawiła po sobie głos.
I dziś ten głos należy do wszystkich kobiet, które nie chcą już milczeć. To była historia o relacji, która miała być czuła, a stała się więzieniem, o zaufaniu, które zostało wykorzystane jak broń, o miłości, która nigdy nią nie była i o tym, że najgłośniejsze nie często nie pada z krzykiem. Czasem to szept, czasem to S M S, czasem notatka w telefonie, nagrana w samotności. Ale właśnie to jedno nie potrafi uratować życie. Jeśli poruszyła cię ta historia, napisz komentarz. Zostaw swoje słowa dla tych, którzy może właśnie teraz boją się odezwać. I pamiętaj, każda przemoc, która nie zostaje nazwana, zostaje powtórzona. To był kanał Kryminacja. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. I pamiętaj, miłość nie zostawia śladów na duszy. Tylko przemoc to robi.